Jaki kurwa shot dobry. Dobra.
Był sobie pewien chłopiec, który zawsze trzymał ojcu latarkę, gdy ten coś robił. Niestety, był w tym chujowy i ojciec mówił mu: Gnoju, co ty robisz? Nie umiesz świecić normalnie? Jak ty kurwa trzymasz tą latarkę? A ty kurwa świecisz mi czy sobie? Dawaj, to sam sobie będę świecił. Nasz mały bohater postanowił w końcu coś z tym zrobić. Chciał, aby wreszcie ojciec go docenił, żeby był z niego dumny. Chciał zostać najlepszym trzymaczem latarki na świecie. Zaczął po nocach zakradać się do garażu i uczyć się świecić latarką.
Rel, wasz stary chociaż
Stosował
Czy ty możesz PRZESTAC na mnie pluć?
was prosił o trzymanie z tego. No co chcesz, Rolex?
Bo już jeden raz płaciłem.
Zapłać jeszcze raz, Rolex, ty długo jesteś tutaj na streamie. U was jest chociaż Rel. Mnie nawet nie prosił o trzymanie latarki. Kurwa, jebany. Co ty tu wysłałeś?
Może tak być? Kurwa, amatorze jebany.
Dobra, wracamy.
różne techniki i kąty oświetlenia. Po zajęciach w szkole jeździł do Leroy i oglądał żyrandole. Truł dupsko obsłudze ciągłymi pytaniami. Przepraszam, a ta żarówka ile ma watów? Jak mocno świeci? Ile wytrzyma bateria w tej latarce? Ona się włącza czy włącza? A czy będzie to dobrze świecić, jak będę z ojcem w garażu siedział? A czy są dowody na to, że Hitler o wszystkim wiedział? Zaczął świecić wszędzie, gdzie tylko się da. Zapisał się nawet na ministranta i czasem to on najlepiej trzymał księdzu świeczkę. Oglądał seriale na Netflixie i obserwował oświetlenia w najlepszych produkcjach. I w końcu nadszedł ten dzień. Dzień, w którym ojciec ponownie poprosił go o to, żeby ten poświecił mu latarką. To była przełomowa chwila. Ojciec aż się wzruszył, łza zakręciła się w jego oku i powiedział: Synu, zajebiście mi świecisz tą latarką. Zaczęli się ściskać.
Zajebiście.
Po chwili ojciec dodał: Dobra młody, teraz pokażemy, na co nas stać. Zaczęli od zreperowania samochodu. Z czasem potrafili zbudować i naprawić niemal wszystko. Tato, tato, latarka się rozładowała. No to już chuj, synek, spróbujemy innym razem. Ostatnio były pogłoski, że zbudowali maszynę do podróży w czasie. Niestety na dzień dzisiejszy nie wiadomo, co się z nimi dzieje, ale podobno jego ojciec miał jakąś wizję na wybudowanie wielkich trójkątów na pustyni. Cholera wie po co.
Spoczko? W sensie taka animacja obejrzałem, nie mam reakcji po niej trochę. Zobaczmy nowszy. Zobaczmy nowszy film. Oho.
Dobry.
Będzie strzelanie.
Dzień dobry. No, za 5 dyszek niech pan zaleje.
Będzie strzelanie.
Powiem panu, że nie wiem, co się odwala. Wszędzie ostatnio tylko ta ekipowe co?
Ekipowe lejemy. No, paliwo.
<laughs> To jak kurs.
Za 300 metrów dotrzesz do sklepu z ostatnimi sztukami lodów ekipy.
<laughs>
A kto pytał?
Ekipa.
Ekipa, ekipa, ekipa. Czy ten Zanzibar?
A czy papież lubi lody ekipy?
Nie wiem, bo mi nie dali nigdy.
Jesteś u celu.
O, wiem, pogram sobie w komputer i się odstresuję.
Amogus.
KACPERWIS 941. 5 zł. 20 trailer dziś o 20 Tobiasz Gaming.
Uff, to był tylko sen.
To było lepsze niż to jego najpopularniejszy film. Był spoczko. Był spoczko. O. Dobra. Widzowie, 20 jest.